Z radością wracam do was, aby później znowu z nie mniej wielką radością uciec od was. Dzieci, nie było mnie pięć dni. Wielkie prace idą na kosmicznym ogrodzie, sprzątanie, sadzenie kwiatów. Ogromny wysiłek dla dusz czyśćcowych. Miliony grzybów. Dzieci, milion. Jeszcze w życiu dusze czyśćcowe chyba zrobiły dar. Trzy dni temu siedem ogromnych torb grzybów. Dzisiaj byliśmy niecałe dwie godziny. Cztery torby grzybów, panie wiedzą, jak siedzą przy suszarkach. Czy mamy jeszcze jakaś grypa dziwna, jeszcze jestem na antybiotykach. Wracam powoli, cieszę się. Dziś jestem z urzędu, bo jest wykrot, chcę iść z różańcem, by ich pobłogosławić. Jutro jestem z wami. Mamy pięć procesji październikowych, jutro pierwsza ku czci Matki Bożej Różańcowej, więc będę się tu z wami modlił. Przygotowywuję was na Częstochowę, bo za tydzień nasza pielgrzymka. Publiczne świadectwo naszej nowej rzeczywistości. Dziś, dzieci, debiutowałem. Ubrałem płaszcz rycerski na pogrzebie za naszego ukochanego rycerza. Ubrałem szkaplerz na to. Było jeszcze chyba pięciu czy sześciu rycerzy, też w płaszczach, niektórzy w szkaplerzach. Ma to, dzieci, swój wygląd. Pan Marek był naszym rycerzem. Jego żonę, panią Anię Wcisło, znacie dobrze. Już dwadzieścia lat prawie związana z pustelnią. Przy każdej uroczystości jest tu z nami. Nazwijmy to mały oddech pouroczystościowy, który zaprasza nas, moi drodzy, Duch Święty. Podyktował nam drogę krzyżową dla zakonu czasów ostatecznych. Wsłuchajmy się w słowa, jakby pan Mariuszek nie ucinając knotka spacyfikował troszkę tą świecę. Jest to niespodzianka Ducha Świętego na sobotnią drogę krzyżową na wałach częstochowskich.
Podyktuję ci drogę krzyżową czasów ostatecznych ze względu na drogę, którą cię prowadzę i czas, w którym ci przyszło żyć. Ta droga to droga czasów ostatecznych. Wypełnieniem tej drogi jest zakon czasów ostatecznych. I czas, czyli rzeczywistość powszechnej apostazji. Odrzucenie Boga przez cały świat. Praktycznie też przez Kościół. Dzisiaj na pogrzebie słyszałem, jakie pieśni śpiewają dzieci już zgrozą. Powrócisz do Matki Ziemi. Tak śpiewają. Jedna piosenka, piosenka to nie jest pieśń, dobra na ognisko. W czwartej zwrotce dopiero pojawia się pojęcie Boże, ale to jest tak szerokie, czy to Bóg Majów w Afryce, czy Eskimosów, nie wiadomo. Jest to przerażające, co, jakie karmazyny pychoty ludzkiej wyśpiewuje się. Więc ze względu na czas, w którym dzieci żyjecie, musi Bóg interweniować. I co, ci, co jeszcze wierzą i nie po, powariowali modernistycznie, więc do nich Pan Bóg mówi te słowa. Rozważanie to pomoże ci żyć w sposób świadomy i przeżywać twoje życie w kontekście wiary, a więc w zjednoczeniu ze zbawczym planem odkupienia człowieka i zbudowania Królestwa Bożego na ziemi. Pojęcie kontekst wiary, Bóg to rozwija w zjednoczeniu z planem Bożym odkupienia człowieka. Bóg ma doskonały plan. Dzisiaj musiałem rozgryźć jeden, jeden kazus, bo część z was ma ciśnienie, no słuszne. No ja, chcieliby codziennie chodzić w szkaplerzu pokuta, pokuta, a Matka Boża mówi, że w niedzielę trzeba iść w zakonnym.
mariańskim. No jeśli zmienimy decyzję Matki Bożej, no to my ten plan zepsujemy. Kapujecie? Bo dzieło Matki Bożej jest wpisane w pewien plan, dzieło odkupienia Pana Jezusa, więc raczej trzymajmy się dzieci litery. Upartej niewieście dałem zgodę, raz w miesiącu możesz iść. Raz w miesiącu, więcej nie dokładaj, bo zmienisz doskonały plan. W kontekście wiary, a więc w zjednoczeniu, w zbawczym planie odkupienia człowieka i zbudowania, zbudowania Królestwa Bożego na ziemi. Dzieci, Bóg to już precyzyjnie krystalizuje. Łyka. Że ma plan zbudowania, tutaj jest, zbudowanie, ma plan zbudowania, moi drodzy, Królestwo Boże na ziemi. Marzenie. Dzieci, marzenie. Czekamy na tą interwencję. Dziękuję. Było i nie ma. Ten doskonały plan może się wypełnić w zależności, i tu słuchać uważnie, od współpracy człowieka z łaską na wiele różnych sposobów. Ten doskonały plan może się wypełnić w zależności od współpracy człowieka na wiele różnych sposobów. No bo jeśli mamy własną ofertę, to my osłabiamy ten plan. Mamy życie grzeszne, dzieci, osłabiamy ten plan. Ponieważ nieposłuszeństwo człowieka, mówi Duch Święty, zniekształca jego realizację. pięciuset pięćdziesięciu szaleńców tydzień temu. W sobotę było na placu w święto dwojga serc, którzy powiedzieli: Panie, mów, bo sługa Twój słucha. Oddaliśmy Bogu wolę, zaczerpnęliśmy przez namaszczenie w Duchu Świętym łaski z nieba i chcemy to wszystko zrealizować tak, jak sobie Bóg życzy. Inaczej posłuchajcie, co Bóg wyjaśnia.
Jeśli chcesz więc, aby w twoim życiu i w twoich czasach wypełnił się doskonale, czyli ten plan boski, twoje posłuszeństwo również powinno być doskonałe. Każde odstępstwo od woli Bożej oddala człowieka od tego doskonałego planu i wprowadza na świat zmiany, których Bóg nie chce. I te zmiany na zewnątrz widzicie. One się nazywają choroby, wojny, kataklizmy i inne kary Boże, które są następstwem grzechu. Każde odstępstwo od woli Bożej oddala człowieka od tego doskonałego planu i wprowadza na świat zmiany, których Bóg nie chce, w postaci chorób, wojen, kataklizmów i innych kar, których, które są następstwem grzechu. Skazanie Pana Jezusa. Wejście na drogę czasów ostatecznych, na które, którą wprowadzam dusze powołane do większej doskonałości, jest już decyzją, która niesie za sobą zmianę życia, zwyczajów i priorytetów. Już nie pojedziesz na wczasy, żebyś nie był w niedzielę na mszy świętej. Czy nie, nie wybierzesz kraju, w którym nie ma mszy świętej. Absurd. Na które wprowadzam dusze powołane do większej doskonałości. Nie jakobym komukolwiek przycinał, bo to nie mój styl. Ale w związku z powstaniem tego dzieła Matki Bożej, Zakon Czasów Ostatecznych, macie dziesiątki pytań. Próbujecie się znaleźć w normie. Księże, nie ma mszy świętej, nie ma tam daleko. Czyli ja odpowiadam prosto, nie jesteś powołany, bo by cię Bóg umieścił w takim miejscu, gdzie msza święta będzie.
Dzieci, muszę jakąś da, dać wam bolesną odpowiedź, bo szczególnie to dotyczy tysiące pytań z zagranicy. Od dziesięciu lat już Bóg powiedział, wracajcie do Polski. Tu macie kraj, gdzie w zasięgu ręki macie mszę świętą. Macie kraj, gdzie jeszcze nie została ta ofiara mszy świętej przekręcona. Więc, drodzy Państwo, nie da się handlować. Wybaczcie, nie ustąpię. Jest doskonały plan, są wymienione punkty i nie da się dostosować tego zakonu do waszej rzeczywistości. Z całym sercem cieszę się, że jesteście. Macie możliwość błyśnięcia w różnych ofertach, jakie wam Pan Bóg daje przez nasze duszpasterstwo. Bractwo Dusz Czyśćcowych, Zakon Mariański, Zaciąg Maryjny. Ile możecie, łapcie z tych elementów drogi czasów ostatecznych. Zakon czasów ostatecznych są to już dusze wybrane przez Boga do większej doskonałości. Wiem, ile macie walk. Jacy to są bohaterowie, którzy nie mogą trzymać płaszczu rycerza Chrystusa Króla u siebie, tylko gdzieś u koleżanki, czy przeolwany w gaju, żeby domownicy nie zeżarli osoby. Dzieci, trwajcie, działajcie. Dziś mi na pogrzeb podjdzie jeden z mężczyzn, pochwalony Jezus Chrystus. Pięknie przygaduje się. Ja mówię, czy czasami nie jest twoją żoną szefowa pielęgniarek z Białki? A tak, tak, to jest ona, to jest ona. Ja nie mam jeszcze takiej odwagi, żeby być rycerzem Chrystusa Króla, wejść na tą drogę, co ona, ale jej towarzysze. Dzieci, Pan Bóg działa. To, to się, ten człowiek jest tak blisko już otwarcia. Inne dzieci świadectwo. Dzwoni rycerka, daje. Wiesz, w zakonie czasów ostatecznych. Dzieci codziennie chodzi w płaszczu, na to ubiera szkaplerz. Jeszcze mówi do Terni, wie pani co?
Mąż mój codziennie ze mną wszędzie chodzi. Jak już ubrałem to na siebie, pokuta, pokuta, to się mnie zapytał, czy to już nie za dużo czasami? A ona mówi, dziecko drogie, ja nie mam zdolności mówić, przekonywać, ale jak to ubiorę, to mam taką siłę zewnętrzną, jestem świadoma, że wszyscy mnie słyszą. Choć nie mówię. I widzą. Rzeczywistość, którą weszliśmy w sobotę, niesie z sobą zmianę życia, zwyczajów, priorytetów. W piątek nikt z was nie pójdzie, moi drodzy, na wesele. Nikt z was nie pójdzie na pogrzeb bez trumny, czyli urna spalony. Jak można iść na spotkanie, gdzie oficjalnie kazał się spalić, jest potępieńcem? Przecież w urnie leży ktoś, kto jest, ogłosił, że nie wierzy w zmartwychwstanie. Jest to potępieniec. Taka była nauka Kościoła. Kto się pali, spala, nie wierzy w zmartwychwstanie, jest potępiony. Jakże ty na to możesz iść? Bóg nas do tych wszystkich znaków dzieci przygotowywał. Dziś jest czas żniwowania Boga wśród nas. Jezus otrzymuje wyrok śmierci, wyrzeka się wszelkich własnych planów, oddaje się pokornie w ręce ludzi, którzy odtąd będą pełnili wolę demonów. Nie mówi, że w tym czasie pełnili rolę demonów, tylko mówi o czymś ciągłym, bo ofiara jest czymś ciągłym, ona już trwa ponad dwa tysiące lat. Oddaje się tym, którzy będą pełnili wolę demonów. Szafarze, kobiety przy ołtarzu. Dziś nawet miałem doświadczenie na pogrzebie. Kobieta pięknie gra, pięknie śpiewa. Dzieci, ale organistką nie może być kobieta. Organistą może być tylko mężczyzna. Bogu dzięki, że nasza pani Julusia ma chorą astmę, nie może śpiewać, więc może grać, a my jej musimy znaleźć. Dzieci, głos do prowadzenia. Jak to wszystko jest poukładane przez Boga.
Jezus otrzymuje wyrok śmierci, wyrzeka się wszystkich własnych planów, oddaje się pokornie w ręce ludzi, którzy odtąd będą pełnili wolę demonów. Poodwracane ołtarze, poodrywane tabernakula od ołtarzy, zachowanie wielu kapłanów przy ołtarzu tylko z punktu kultu. Nie wchodzę w rzeczywistość życia osobistego dzieci czysto demoniczne. Jak potrafili to wszystko wyrwać? Wyrwać z umysłu. Teraz jeszcze się pojawiły po kościołach te duże telebimy z cyferkami. Zaczynają to tak jakby w kinie na tym puszczają różne znaki, świeczki, jest msza święta, więc nawet nie ma szans się skupić na tym, bo patrzysz na telebim, tam nowy obraz, nowy obraz, nowy obraz. Ten telebim można było wykorzystać, ale do ćwiczenia czego? Co się dzieje na ołtarzu? Co się dzieje, dzieci, na ołtarzu? Nad takim programem my będziemy myśleli, jak to jest do zrobienia, że ja idę do ołtarza, tu jest tu, a Filomenka naciska jedyneczkę, włącza się Pan Jezus do Grójca, nie? Jest u Kajfasza, ale to na pięć sekund obraz, żeby nie zabijał. Ludzie śpiewają. Jego ciało wypełnia się cierpieniem, a jego serce żalem. Samotność, niezrozumienie i wielkie odrzucenie będą jego towarzyszami na drodze prawdy. To jest cecha waszej drogi. Samotność, niezrozumienie i wielkie odrzucenie. Przeżyłem ogromną walkę w tych dniach, iść na pogrzeb, bo to są już bliscy moi, to i po pierwsze rodzina, po drugie pracował tu kilka dobrych lat, żona związana, rozumiecie? Bo iść dla mnie na pogrzeb to jest dobrowolne biczowanie się. Przecież ja powinienem stać przy trumnie, w komży, iść przy, już nie tyle przy ołtarzu, bo bym do koncelebry nie poszedł. Ale dzieci, a tu wchodzisz w tłum. Jeszcze mnie dziś diabeł tak w nocy atakował, przecież ja dopiero to umiem, że mi się śniło, że mnie wynoszą z kościoła z tym.
Z kaplerzem pokuta, pokuta. Dzieci, to w głowie się nie mieści. Jakie są to bitwy. Czy to takie świeże, a to już w podświadomości wchodzi. A dzieci, poszedłem z taką wielką miłością, z taką wielką odwagą, bo tej mojej samotności nie da się już zamienić, dzieci. Ja już będę do końca samotnikiem, chyba że Pan Bóg ma większe plany pozasystemowe. A choćby miał, to i tak w tej rzeczywistości nowej dalej będę samotnikiem. Niezrozumienie, wielkie odrzucenie. Moi ukochani, ci, którzy idziecie tą drogą czasów ostatecznych na różnych etapach, bo nie zawężam w tej chwili tego tylko do zakonu czasów ostatecznych. To jest szpica, to jest, dzieci, coś, do czego nas Bóg przygotowywał piętnaście lat. Jestem przy was i was rozumiem. Wstąpienie do zakonu w czasach ostatecznych nie tylko ukierunkowuje cel życia na pokutę i zadośćuczynienie, ale także usuwa z życia człowieka wszystko to, co jest człowiekowi zbędne i nie mieści się w planie Bożym. Od tej chwili człowiek przyjmuje dobrowolnie plan Boży i niezależnie od własnej woli, która zawsze się buntuje, przyjmuje jednak najdoskonalej, próbuje jednak najdoskonalej podążać za wolą Boga i porzucać swoje plany na rzecz zbawienia dusz i wyjednania miłosierdzia dla świata. Tą walkę będziemy to przeżywali do końca naszego jestestwa tu na ziemi, bo nasza wola zawsze się buntuje, bo to są ogromne pewne ograniczenia w tym wymiarze świata. Ale to spowoduje, że porzucamy własne plany na rzecz zbawienia dusz i wyjednania miłosierdzia dla świata. Amen.